Liczba komórek somatycznych w mleku jest ważnym parametrem głównie z tego powodu, że ona warunkuje przyjęcie mleka do skupu. Stąd też informacje o zawartości komórek somatycznych w mleku są często pierwszymi, na które zwracają uwagę hodowcy, kiedy otrzymują raport wynikowy stado. Gdzie można znaleźć tego rodzaju informacje i w jaki sposób można je wykorzystać? Powiemy o tym za chwilę, natomiast teraz chciałem zwrócić uwagę na to, że nowy raport wynikowy stado odzwierciedla w pewien sposób nowe standardy, jeśli chodzi o liczbę komórek somatycznych w mleku. Te nowe standardy to przede wszystkim przyjęcie, że w mleku zdrowej krowy nie powinno być więcej niż dwieście tysięcy komórek somatycznych w jednym mililitrze. Jeśli tych komórek jest więcej, to jest bardzo prawdopodobne, że ta krowa ma zapalenie wymienia, że ma mastitis. Druga ważna norma to jest zawartość komórek somatycznych, średnia zawarta, średnia ważona zawartość komórek somatycznych w mleku krów z całego stada. Do niedawna przyjmowaliśmy za akceptowalną wartość czterysta tysięcy, czyli tyle, ile wynosi norma mleka do skupu, ale obecnie przyjmuje się, że bezpieczniej jest, jeśli ta wartość nie przekracza trzystu tysięcy komórek na mililitr. Także średnia ważona, wyliczona dla całego stada, w dobrze prowadzonym stadzie, gdzie krowy mają zdrowe wymiona, nie powinna przekraczać trzystu tysięcy. I wreszcie, przyjmując, <clears throat> że zdrowa krowa nie powinna mieć więcej niż dwieście tysięcy komórek w jednym mililitrze mleka, można zliczyć te krowy, które przekraczają tę normę. Takich krów, które mają więcej niż dwieście tysięcy komórek w jednym mililitrze, nie powinno być wśród krów dojnych więcej niż dwadzieścia procent. Te trzy podstawowe parametry są podstawą dla zestawień, które prezentuje raport stado. Najłatwiej komórki somatyczne można analizować na drugiej stronie raportu, gdzie znajduje się wykres zatytułowany L K S w mleku i na tym wykresie niebieska linia z niebieskimi punktami pokazuje, jaka była zawartość komórek somatycznych w mleku w czasie próbnych dojów, które odbyły się w okresie ostatnich sześciu miesięcy kalendarzowych. Natomiast czarna, przerywana linia z krzyżykami pokazuje zawartość komórek somatycznych w próbnych dojach, które były w tych samych miesiącach, ale rok wcześniej. Pozwala to się odnieść do tego, co było w przeszłości.
Na tym wykresie naniesione są też poziome pasy, zielony, żółty i czerwony, które odzwierciedlają tę normę zawartości komórek somatycznych w mleku z całego stada, o której wspomniałem. Przyjmujemy, że jeżeli to jest nie więcej niż dwieście tysięcy komórek, to wtedy to jest wartość dobra, a, albo nawet znakomita. Natomiast jeżeli ta zawartość przekracza czterysta tysięcy, to uznajemy ją za niepokojącą lub nawet alarmującą. Także śledząc przebieg tej niebieskiej linii na tle wspomnianych pasów, można od razu zorientować się, czy i kiedy wartość tego parametru przekraczała zalecenia, przekraczała zalecaną normę. Obok wykresu podawana jest zawartość komórek somatycznych w mleku stwierdzona w czasie ostatniego próbnego doju, to znaczy tego doju, po którym został sporządzony raport, a także przeciętna zawartość komórek somatycznych w ciągu tych ostatnich sześciu miesięcy, w ciągu dojów, które się odbyły w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. I te wartości, ta wartość w ostatnim miesiącu jest porównywalna do norm, o których wspominałem. Na tej podstawie na prawo od wykresu wyświetlana jest słowna ocena aktualnego stanu i w tym przypadku, ponieważ jest tutaj sześćset tysięcy komórek, co znacznie wykracza powyżej normę, to znajduje się tutaj na czerwonym tle napis alarmująca, co oznacza, że sytuacja jest alarmująca, należy się nią koniecznie zająć. Obok wykresu może się też znajdować komunikat. Ten komunikat pojawia się tylko wtedy, jeżeli komórki somatyczne, jeżeli wartość tych komórek somatycznych zostanie uznana za niepokojącą albo alarmującą. I czego dotyczy ten komunikat, o czym nas informuje? Po pierwsze, informuje nas o tym, ile szacunkowo, jaka część ćwiartek wymienia u wszystkich krów w danym stadzie jest objęta zapaleniem, a drugie oszacowanie dotyczy tego, ile mleka tracimy lub ściśle rzecz biorąc, ile mleka nie produkujemy z tego powodu, że tkanka gruczołowa wymion jest uszkodzona tym zapaleniem, w związku z tym on, te wymiona, te krowy nie produkują tyle, ile mogłyby produkować. W jaki sposób wyliczane są te dwie wartości? Jeśli chodzi o udział ćwiartek objętych zapaleniem, to z badań naukowych wynika, że można go dość łatwo oszacować. W rezultacie, jeżeli komórki wzrosną o sto tysięcy, to możemy przyjąć, że liczba ćwiartek objętych zapaleniem wzrosła o około trzy procent. Na tej podstawie, znając po prostu średnią zawartość komórek w mleku, możemy oszacować, jaka część wymion, jaka część ćwiartek wymion jest objęta zapaleniami. I w tym przykładowym stadzie, gdzie są sześćset cztery tysiące komórek w jednym mililitrze, możemy z tego wzoru, o którym wspominałem, wyliczyć, że około dwadzieścia procent ćwiartek jest dotkniętych mastitis i to, ta właśnie wartość jest podawana w komunikacie obok wykresu. Jeśli natomiast chodzi o stratę wydajności, lub ściśle rzecz biorąc, jeśli chodzi o niewykorzystany potencjał krów, bo tutaj nie tyle chodzi o to, że straciliśmy mleko, co raczej krowy produkują mniej mleka niż by mogły, z tego względu, że ich wymiona są dotknięte zapaleniem, to też z badań naukowych ustalono, że każde podwojenie komórek somatycznych powoduje w przypadku pierwiastek spadek wydajności o mniej więcej jeden przecinek trzy procent, a w przypadku wieloródek o mniej więcej jeden przecinek siedem procent. Znając tę zależność, można wyliczyć, ile straciliśmy mleka, ile mleka nie wyprodukowaliśmy od poszczególnych krów, które mają komórki somatyczne powyżej dwustu tysięcy i sumując tą stratę uzyskujemy liczbę, która jest prezentowana w komunikacie. Dla przykładu mamy tutaj krowę, która daje trzydzieści i pół kilograma mleka i ma czterysta dwadzieścia tysięcy komórek w jednym mililitrze. To z, na podstawie przytoczonego tutaj wzoru można ustalić, że gdyby ona miała normalną zawartość komórek w mleku, to produkowałaby mniej więcej jeden przecinek trzy litra więcej. I ta różnica to jest strata, o której mówimy. Sumowanie tych strat daje nam różnicę na poziomie całego stada. Informacja o zawartości komórek somatycznych jest też prezentowana na pierwszej stronie raportu. Natomiast nas bardziej zainteresuje tutaj informacja o tym, ile było krów, u których liczba komórek somatycznych była wyższa niż dwieście tysięcy. Tych krów, które przypuszczalnie dotknięte są zapaleniem wymienia. Taka informacja znajduje się w tabeli wyniki ostatniego próbnego doju, gdzie dla poszczególnych faz laktacji zestawiono informację o tym, ile krów znajdowało się w jakim przedziale liczby komórek somatycznych. Zsumowano też te krowy, u których liczba komórek somatycznych przekraczała dwieście tysięcy i wreszcie wyliczono, jaką część krów z danej grupy stanowią te krowy, u których liczba komórek somatycznych jest wyższa niż dwieście tysięcy. Tak jak wspominałem, można przyjąć, należy przyjąć, że takich krów nie powinno być więcej niż dwadzieścia procent zarówno w całym stadzie, jak i w poszczególnych fazach laktacji, w związku z czym odpowiednia kolumna jest podmalowana kolorami, które pokazują, jak, jak ta procentow-, ten procentowy udział krów z wysokimi komórkami ma się do mm, wspomnianej normy. Interesującą dla hodowców informacją będzie na pewno informacja o tym, ile mleka tracimy z tego powodu, że krowy yy, daj, mają wyższy poziom komórek niż zalecany. W jaki sposób to jest obliczane, to omówiłem przed chwilą. W tej tabeli, w tabeli wyniki ostatnich dwunastu próbnych dojów, mamy zestawienie tych strat z miesiąca na miesiąc, z próbnego doju na próbny dój. Można w ten sposób prześledzić, jak się zmieniała sytuacja w ciągu ostatnich co najmniej dwunastu miesięcy.